Wielkie brawa!
Pożar. Wszystkie ręce na pokład. Oto hasło dziennikarzy jawnie i bez żenady wspierających Bronisława Komorowskiego.
Owszem, czuję, że daję dupy, ale daję jej sprawiedliwie. W imię przyszłości.
Prezydent odwiedził Wojewódzkiego, który sam siebie ocenia jako profesjonalna dziennikarska prostytutka.
Jednak pan jest prezydentem, nie chciałbym pana stawiać w sytuacji kłopotliwej.
Bronisławowi Komorowskiemu w ostatnich dniach kampanii nic już nie przeszkadza. Liczy na pomoc kogokolwiek, byleby załapać trochę głosów.
Głosujcie na Bronisława Komorowskiego, bo jego największym atutem jest to, że nie jest Andrzejem Dudą.
Prostactwem i nachalnością wieje od wielu dziennikarzy uważanych przez mainstream za wielkie autorytety.
Потому что ja журналист, ja nie пропагандист.
Na czele medialnego frontu trzeciej RP gloryfikującego Komorowskiego niezawodny Adam Michnik ze swoją starą śpiewką.
Jeżeli wygra Duda, to rządzić będą Kaczyński z Macierewiczem, a to jest najgorsze, co może się dzisiaj Polsce przydarzyć.
Po przegranej Komorowskiego rozpoczęła się medialna walka na śmierć i życie, pozbawiona jakichkolwiek zasad.
Córka pana Andrzeja wpisała na jednym z portali społecznościowych informację.
Pani Kinga Duda wpis 23 lutego.
Ludzie nie są tacy głupi, jak nam się wydaje. Są dużo głupsi.
Prezes telewizji publicznej Juliusz Braun nie zawiesił programu Tomasza Lisa za rażące kłamstwo, postanowił jednak zdjąć z anteny program Jana Pospieszalskiego bliżej.
Wieczorem dostaliśmy jednozdaniowy komunikat mailem, że potwierdzający tak, programu nie będzie, program został zawieszony.
Pospieszalski dostał tę suchą informację w poniedziałek. Do obejrzenia wczorajszych wiadomości, mimo bardzo wielu prób, nie dowiedział się, dlaczego telewizja publiczna zdjęła jeden ze swoich najlepiej oglądanych programów.
Autor audycji naruszył określone w umowie zasady współpracy z TVP i wykorzystał audycję do naruszającego zasady rzetelności dziennikarskiej ataku na prezydenta Bronisława Komorowskiego.
No to podlega chyba pod terroryzm. Ja oczekiwałem, że może ABW wpadnie do mnie do domu w kominiarkach, wywloką mnie gdzieś w kajdankach.
Goście i prowadzący programu pytali o związki Komorowskiego z WSI. Czy prezydent posługiwał się tymi służbami, by niszczyć kariery niewygodnych dla siebie ludzi?
Minister Komorowski później w jakimś wywiadzie, pamiętam, powiedział, tak, że to ja wydałem polecenie służbom, aby objąć nadzorem Romualda Esz.
Wbrew prawu zarząd TVP nie chce komentować tej sprawy. Juliusz Braun przestraszył się sondy przeprowadzonej w trakcie programu.
Pytanie jest jak najbardziej zasadne. Czy będziesz głosował na osobę popieraną przez WSI? 97% odpowiedzi było, że nie będzie głosował.
Dziś w programie miał się pojawić Paweł Kukiz. Zamiast pytań o prawdę urządza się opinii publicznej spektakl sprzedajnego klauna.
Niech mnie pan przekupi. Już, proszę. Dobrze, niech pan mi coś obieca.
Nie możemy mówić poważnie, bo poważnie to znaczy nudno, a nudno to te barany wezmą pilota i przełączą.
Jak wszedłem do tego Belwederu, zobaczyłem pana rodzinę, te dzieciaki tam, pomyślałem, kuźwa, ten człowiek mógł być Barackiem Obamą, gdyby trochę wcześniej szedł do ludzi.
Na białoruskie standardy i żałosną propagandową agitkę odpowiedział Wojciech Cejrowski.
Jan Korab, Telewizja Republika.